Tej strony mireqr. Dzisiaj będziemy grać w FNAFa 1, no w noc drugą. To zaczynamy. Boję się, że dostanę jumpscare'a. Jak dostanę jumpscare'a, to przepraszam za wasze uszy. Będę skipował te. Będę odrzucał te po prostu połączenia od tego, kto do mnie dzwoni. Ktoś się ruszył. A od tych gości nie mogę. Połączenia. Bonnie. A, gościu już do mnie nie dzwoni. Dobra. Jest fajnie. Bonnie. Nie no jak? Czekaj, jak on już mi siedzi? Siedzi prawie pod drzwiami. Już mi siedzi pod drzwiami. Trochę się wystraszyłem. Nie jest moje pierwsze podejście do nagrania tego odcinka. Bo nagrałem, wszystko nagrałem, ale jakby to powiedzieć, musiałem od nowa nagrywać. O Boże, tylko Freddy na scenie. Dam, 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 nie damuj mi tam. Przestań. O, jest słabo. Pierwsza i 80%. Ruszył się ktoś. Stoi mi pod drzwiami prawie. Jak usłyszę kroki? Światło tutaj. Dobra. Czekajcie. Nie. Pod drzwiami, pod drzwiami, pod drzwiami. Nie było go tam. Więc... No pójdź se już stąd. Boniaczu gruby. Poszedł sobie.
Bip, bip, bip. Zaczął się na mnie gapić, mu bipnąłem w nos. Jest druga, ja mam już 66%, nie wiem. A jak ja mam 63%, to jest druga, to ja nie wiem, jak ja chcę przejść w ogóle siódmą. Nie! Myślałem, że już Golden Freddy mi się tu pojawi. Boże! Zawał. Chyba jak się Golden Freddy pojawi, to nic nie można zrobić, tak? Tylko dostaniemy jumpscare'a od niego. Bip. Bip. Ruszył się ktoś. Boniacz mi pod drzwiami prawie stoi. Ta w kuchni? No. Nie ma kroków. Albo były. Nie. Otworzyć kamery nie mogę, bo on mi tu stoi. Ja się boję, że dostanę jumpscare'a. O, ruszył się. No. Dwa razy już się ruszył. Wypadł boniacz. Nie wiem, no co jest z tym boniaczem? Nie no, go tam nie ma. Tak? Boże. No on tu jest. Na Foxy'ego muszę się popatrzeć. Kroki. Kroki.
Freddy jest blisko do ruszenia się. Kolejny krok, co jest? Bunia to jest normalne, albo Chica, co oni tak chodzą? Fox zaraz wyjdzie! Ale się Foxy'ego nie muszę się obawiać. Aż tak bardzo. Póki mi tu Bonnie stoi, to nie mam co się obawiać Foxy. Podszedł? Nie. Foxy mi zaraz wyjdzie. A, sorry, out of order. Jest źle, oj, jest źle. Ktoś się ruszył. Chica jest w kuchni. Jest piąta, no proszę, szósta. Please. Please. No szósta. No szósta, no błagam. Tak! Aaaa! W następnym odcinku będzie noc trzecia. Bajoja.